Jakie było nastawienie osób, z którymi pracujecie w miejscu pracy, tak? Czyli jeżeli pracujecie z Anglikami, czy z Niemcami, czy z Bułgarami, czy z kimkolwiek, czy wasze relacje takie na zasadzie najgorszą robotę wykonuje, wiadomo kto, emigrant. Także dajcie znać w komentarzach, podzielcie się tym, ja to bardzo chętnie bym wysłuchał, bardzo chętnie w ogóle bym nagrał. Jeżeli chcecie wziąć udział w live, to również zapraszam do wzięcia udziału w live. Ja wam opowiem jeszcze inną historię, swoją historię, ale to z biegiem czasu. Z biegiem czasu. Także moi drodzy, serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, to musi się udać, będzie mi naprawdę niezmiernie miło. No i oczywiście, jak już dotarliście tutaj, zachęcam do przejrzenia innych materiałów na kanale. W tą piękną angielską pogodę, w tą piękną angielską pogodę, w tą piękną angielską pogodę.